Ja tu jestem w tej chwili przed jednym z krakowskich B P. W pobliżu tu są widać różne bloki, kamienice nowe, buduje się, prawda? I co prawda niektórzy twierdzą, że, że tu nie bardzo wolno filmować czy robić zdjęcia, choć ja żadnego takiego znaku nie zauważyłem. Tam mamy Wild Bean Cafe, tutaj Flixbus się tankuje, prawda? Tu widzimy, że jest również sklep. Dlatego jestem z pewnej odległości od, od tych, od tych, jak się to nazywa, no, od y, miejsc napełniania Ultimate benzyny i gazu, żeby nikt mnie, prawda, nie, nie oskarżył, że coś źle. Tu jest sklep Bibin Cafe, tu jest bankomat, więc tu jest sympatycznie. Uważam, że jest miła, grzeczna obsługa. Tu my zaraz mamy przystanek w pobliżu. No, ceny co prawda benzyny i gazu no są mało pociągające, ale, ale podobno dobrej jakości. No a przy okazji, jak już tu jestem w pobliżu tegoż B P, to chciałem pozdrowić i wyrazić uznanie dla całej załogi, poczynając od kierownictwa, a kończąc na szeregowych pracownikach. Uważam, że obsługa grzeczna, życzliwa i godna pochwalenia. Dzień już widać się prawie wstaje, a szczególną uwagę chciałem zwrócić dla zawsze uśmiechniętej pani Marty, grzecznej pani Dominiki i pani Eli, która podobno lubi oglądać filmiki, więc będzie miała również okazję. Więc pozdrawiam wszystkich. Szczęść Boże, do usłyszenia. Amen.